Szczęść Boże wszystkim. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o programie. Naszym gościem jest pralka. Jak widać, każda pralka posiada różne programy, dłuższe i krótsze, z płukaniem, z wirowaniem. Aby pralka była naprawdę skuteczna, to nie można korzystać z programów najkrótszych. Trzeba wykorzystywać te najlepsze, najdłuższe. Moi drodzy, Światowe Dni Młodzieży narodziły się z inicjatywy świętego Jana Pawła drugiego, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zaprosił młodzież do Rzymu. Właściwie to spotkanie miało wymiar diecezjalny. Oczywiście nie wyglądało tak jak dziś. Przez lata program wydarzeń ulegał modyfikacjom. Przy wszystkich cyklicznych spotkaniach tak się dzieje. Wszystko wciąż się udoskonala i rozwija. Młodzi przecież przyjeżdżają z całego świata i inwestują duże pieniądze, więc chcą, aby ten czas nie ograniczył się do jednego czy dwóch dni, ale aby on trwał dłużej i aby go jak najlepiej wykorzystać. Dlatego całe spotkanie w dwa tysiące szesnastym roku, które odbędzie się w Polsce, możemy podzielić na dwie części. Pierwsza to tak zwany tydzień misyjny, choć będzie on trwał tak naprawdę od środy do poniedziałku. Będzie się on odbywał we wszystkich diecezjach w całej Polsce, wyłączając archidiecezję krakowską. Do każdej naszej parafii, bez względu na to, czy jest duża, czy mała, przybędzie około czterdzieści pięćdziesiąt ludzi młodych. Będziemy więc mieli pełne cztery dni, aby coś ciekawego zorganizować dla nich. Na przykład pierwszy dzień jako dzień turystyczny. Będziemy mogli ukazać walory przyrodnicze, zabytki, kulturę, to wszystko, co mamy ciekawego w naszych parafiach, w naszym regionie. Drugi dzień pielgrzymowania do wybranego sanktuarium. Trzeci dzień to sobota. Przed południem przewidziane jest realizowanie tak zwanego czynu miłosierdzia na rzecz wspólnoty parafialnej. Będzie to wykonanie jakiejś pracy, dzieła, które, które pozostanie po młodzieży. Natomiast w sobotę po południu odbędzie się Dzień Wspólnoty w Starym Sączu pod przewodnictwem biskupa ordynariusza Andrzeja Jeża. Spotkają się tam wszyscy, którzy przybyli do naszej diecezji. Niedziela, czwarty dzień, to przede wszystkim dzień świętowania w rodzinach. Oczywiście program jest ramowy, jest pewną propozycją. My będziemy mogli ją realizować, modyfikować, dostosowywać do naszych lokalnych warunków i możliwości. Natomiast główne uroczystości będą się odbywały W Krakowie i okolicach. My już nie włączamy się w organizację tego czasu, ale będziemy tam jako uczestnicy. Podczas tego tygodnia będą przede wszystkim katechezy, Festiwal Młodych. W czwartek powitamy Ojca Świętego, w piątek odbędzie się Droga Krzyżowa, w sobotę czuwanie z papieżem, a w niedzielę msza posłania. Moi drodzy, ten wykres ukazuje nam, jak będzie przybywało uczestników tego spotkania podczas tych dwóch tygodni. Część weźmie udział w tym tygodniu pierwszym, tygodniu misyjnym. Do Krakowa przyjadą nie tylko kolejni młodzi z całego świata, ale przecież dołączymy także my, Polacy. Kolejni, chyba bardziej ciekawscy, przybędą, gdy pojawi się Ojciec Święty, a najwięcej pielgrzymów spodziewanych jest podczas ostatnich dwóch dni, a więc gdy będzie czuwanie i msza posłania. Ale powiedzmy szczerze, ci ostatni nie wyniosą już owoców z tego spotkania, bo dla nich będą już to tylko fajerwerki. Zatem dlaczego warto inwestować w dłuższy program? Dlaczego warto już dziś włączać się we wszystkie inicjatywy związane ze Światowymi Dniami Młodzieży? Myślę, że odpowiedź jest oczywista, bo odniesiemy większą korzyść. Zatem, drodzy młodzi, do dzieła. Mówię jak jest. Ksiądz Tomasz Gołąbek.